No dobra, no to w sumie możemy powoli lecieć.
Gotowy, gotowy?
E, jeszcze tylko...
No to zobaczymy, kto będzie miał szczęście do stunów.
Tak. No. <laughs> No to możemy lecieć. <laughs> Oj. No chyba tym razem ty będziesz miał. <laughs> Już to widzę.
No nie wiem. Uff. <laughs>
<laughs> To było dobre.
No kurczę, nie mogłem trafić.
Ale te parę misów pod rząd to była masakra. I tam chyba też ten z, z buffa weszło. Dobra, czyli teraz yy, dwójkę, trójkę omijamy, czyli S P cztery W K, tak?
Mhm.
Dobra.
Jak, jak tam wolisz? Nie, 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 nie robię, nie.
No jak masz tego, w, Desa chyba tam w zero czy coś, to nie ma sensu walczyć właściwie.
Jezu, dobiłam.
<laughs> Co jest? No to teraz będzie ciężko. Ci zbić do tyle H P.
<laughs> Jesus. <laughs> To wiesz, musisz mnie teraz dobić tak do, nie, sześćset H P chyba miałem.
No, no. <laughs> Na W K o ile też właśnie zamrożenia nie dostanę, to... <laughs>
Wiesz co, na wykaczu to ja się myślę, czekaj, tutaj Maresa to mówi. Yy, że ten, na wykaczu to mi się wydaje, że dostanę jednego hita i będę spał.
No, o ile trafię.
Mm.
Czy ja spróbuję dać krwawienie?
Pana.
A, nie weszło. To jeszcze chyba z jeden hit.
W sumie.
O, powinno.
O, o, stój, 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 stój.
Powinno być. Dobra. Szybko się naładuje.
Czekaj, to... W sumie czekaj, poczekamy chwileczkę, bo mi się ten bufek ładuje, szybka regeneracja.
Jasne, jasne. Ja sobie tam naładuję.
Okej.
H P i tak dalej.
Kurczę, nie wiem jak to rozpracować. Czy rzucać stuna, czy hook.
<laughs> Liczysz, że coś wejdzie.
To wiesz, a ty masz armię efekty, czy lepsze?
E, mam efekty, ale czasem nie widać, także...
To ile? Ale wiesz, no, no w sumie tak, bo to co chwilę siada. Dobra, to co?
No. Dobra, no to możemy lecieć.
Gotowy?
Mhm.
<laughs>
No. <laughs>
Jak ja to mogę uczynić? Dobra, to ja, ja logam.
Mhm.
Piątka. Mój W K też taki nijaki. W ogóle niezmieniony build.
To te... Kacza masz sto atak?
E, sto atak. Ja to raczej wszystkie robię karty sto atak, bo Resa niby coś tam ściągam, tam dziesięć z osłonki ogólnego, co nie, ale tam...
Ja ci powiem, że w Kacza mam masę krytycznego w ogóle pod P V P nie zrobione.
A. O. Możesz zaraz tam zbić jednego hita, czy tam ileś był.
Ja ci w ogóle uderzyłem co na tej ręce?
Tak, tak, coś tam miałem chyba dwadzieścia osiem, więc no, z dwa K. No, będzie dobrze. Ktoś mi to zaraz przy-, przywróci, więc sobie ładuj i walniesz mnie po prostu przed, jak już będziesz miał całe H P.
jeden i osiem, o. Mm, mm. Dwa. I pozdrawiam insulinkę, kto to? No to chwileczkę, zaraz się to ładuje.
Mhm, no to możesz jednego hita i...
Aha, no okej.
Dobra, jest git. Nie wiem.
No i chyba trochę za dużo poszedł bonus.
Dobra, mi się odnowiło już, więc...
<laughs> Regeneracja w armii, tak?
Tak. <laughs> Zastanawiałem się, który wejdzie. O, ale mi teraz wyszło cięcie, także...
No, tak jak mówiłem, <laughs> W K pod y, element to zła opcja.
No. Niektórzy tam nawet zmieniali na mnie te karty i to akurat mnie dziwiło, bo mi by było szkoda kasy. <laughs>
No ja za biedny jestem.
No, żeby zmienić, wiesz, na, na jedną walkę, ja rozumiem jakiś turniej czy coś, a to kurczę zwykła walka dla zabawy, co nie?
Dokładnie.
Tam wrzucę sobie tylko filmik i parę osób zobaczy.
Taki, taki potek, to wiesz, cztery i pół K. Dobra, teraz to jest
No. Na C S a to już chyba ta maska antyczna zwykła, bo to już ma więcej tych lepszych sk-, stunów.
ten. Co tutaj sprawdzę.
A, resa na wodę założyłem.
A kurczę, <laughs> po co sprawdzałeś?
<laughs> No. Ale zaraz pewnie tam wejdzie jakiś stun debuff i
No, no, oby, oby. Yy, czekaj, to sprawdzę, czy mam dobre.
też musisz sobie skille przestawiać na każdej S P?
Yy, tak, powiem ci, że muszę, <laughs> bo inaczej to, to się całkowicie mylę.
<laughs> Jezu. No, no. Ja to mówię, ja to sobie nie ustawiałem, od razu miałem wszystko tak, jak po prostu się wbijało profkę <laughs> i jakoś się przez...
A ta, tak, tak, leci ci od razu z karty, no nie?
Tak, leci mi od razu, także...
To i tak się przyzwyczaiłeś?
Tak. E, możesz zbić z, z dwa K H B czy tam z trzy, to...
To ja bym tak nie dał rady.
Chyba nawet więcej, pięć K możesz zbić, co ja śmiało.
Mm, okej.
Jeszcze?
Jeszcze troszeczkę, jeden hit może. Jeszcze jeden.
Mm. Mm.
Ta celność. <laughs> To jest C S, dobra.
Ach.
No to możemy lecieć w sumie.
Czekaj sekundkę, tylko tak szybciutko sprawdzę, czy jest res.
Aha, bo ty...
Jest wszystko.
No, no. Chociaż buff ci trochę ten, bo buffa dałeś wcześniej.
A nie, no dobra. To
To jak chcesz, możemy czekać, czy walczyć od razu.
dobra, walczymy.
Dobra. Będzie i tak chociaż sprawiedliwe, bo mi już buffy mam dziesięć sekund, także... A, niestety.
Uff, nie wszedł debuff.
<laughs>
Jest, to chwilę się tutaj pojawiają. I dekoncentrują. Aha.
Uuu, ale wbiło.
Ohoho. A co to było? Czyka?
No.
Ile miałeś H P?
Eee, nie wiem, właśnie, nie, nie. O, jakie te...
Dziwne to było trochę.
Nie widziałem, wiesz co, sprawdzę potem na nagraniu, jak to tam wyszło.
A no okej, bo to tak wydawało mi się, że miałeś około połowy H P.
Hm.
Czyżby licznik poszedł?
Nie wiem, może, może zbugowany. <laughs> Licznik to nie wiem, nie wydaje mi się to chyba, że jakiś rzeczywiście... Hmm. Nie wiem, te, tej gry nie ogarniam dalej, więc... <laughs> Chociażby na glacji czasem, nie wiem, bije się kurde po czterdzieści ka w jakichś naprawdę dobrych ludzi, a czasem po dwa ka i to jest śmieszne.
Czekaj, to, to... A, C S, dobra, resy zmienić.
No.
Pum, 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 pum. Ohohoho.
No ile osób przyszło, to może od razu z Nychonem sobie pyknę rundkę.
<laughs> Yy, czekaj, nie wiem. Dobra, jedenaście K, dobra. Czekaj, weź mnie raz patrz, nie spadł.
Hmm.
Oho.
Dobra.
O, bo specjalnie z biżu nawet zdejmuję, żeby się nie regenerowało.
Mhm. No, właśnie to jest, to jest dobry sposób.
Dobra, no.
To lecimy.
Mhm. A i nie.
Siadło.
Po ptokach.
Hm. Miałem dwadzieścia dziewięć kropka osiem. Ko, więc...
Mm, dobra, no to logam.
No i teraz w sumie...
A na zwiadzie to nie wiem, czy ja to chyba dostanę też w dupsko.
Nie no, C S to nie ma szans, ja mówię C S-em... Ty też pewnie na zwiadzie tylko siedzisz, masz tam naj-, największą P P i ogólnie te, te siedem ka kryta naprawdę ratuje, bo jak naprawdę te krytobony łucznika to są na...
No, no tak, no ale... Ale wiesz, to jest właśnie taka loteria. siedem K niby ten kret, no nie?
Mhm. Tak.
Ale może ci zwykły hit pójść na za piętnaście K na przykład.
To, tak, dziesięć, dwanaście, no, wiele razy tak jest.
Nawet ostatnio, co mi tam notkę wysłałeś z lata, chyba tam dostałem, nie wiem, dwadzieścia k i jeszcze Onyxy weszły i miałem tam pół pięćset H P.
Tak. Tak, co wtedy re-, res był na wówka.
<laughs> No.
Weź dobij jak mówię.
Ale ja często właśnie tak mam, że ten...
Hmm. To zajmę.
Mylę się z resem ogólnie.
Hmm. Kurczę, później jakbyś co, to bym sobie chciał sprawdzić jeszcze raz.
Mhm.
No jeszcze raz na C S A i zwiadek coś, dobra? To bym sobie poszedł w innych resach.
No spoko, spoko.
No, dobra, tylko to poubierane. To też.
Dobra.
Możemy, możemy jechać.
Mhm.
No nie.
O, aż złapało. Myślałem, że już nie złapię.
Tak, tak. No to logaj. Teraz czuję solidny wpierdziel.
<laughs> No, ile coś tam wejdzie, no to spoko, ale to wiesz. Mówię, misy często są i to takie misy solidne, że sześć siedem pod rząd. <laughs>
Którą masz P P na swoim zwiadku?
E, na zwiadku mam siedemdziesiątą dziewiątą i tu mam dwadzieścia siedem w atak.
To wiesz co, ja mam strasznie kijowy łuk, ale mi teraz ten zwiad nadrabia. Mam tylko dziewiętnaście do obrażeń w łuku, no nie?
Aha.
Ale zwiada mam dziewięć dwa P P i mam, czekaj, ile mam tutaj atak? trzydzieści siedem.
O, to ładnie, naprawdę.
No, no ładnie poszedł atak.
trzydzieści siedem, no.
W sumie czekaj, dobra, załaduję P P.
No tak, to jest dużo, bo to tam jak testowałem, że to nawet jakbyś tarotem cały czas latał, co nie? I plus jak odpalisz sam tarot, no to już w ogóle jest. Zresztą możesz dobić, po prostu będzie szybciej. Zdejmę resy i...
Mhm. No nie, i to jest to największa gorączka, no nie? Jak ci te kombo nie wejdzie.
Tak. <laughs> No, jak to teraz zaczynać?
To jest najgorsze właśnie.
Czy od combo, czy od obrotowej strzały, czy... Znaczy tego. <laughs>
Wyostrzony zmysł, nie wiem, czy to by rzucać na początek, bo wiesz, wtedy ten atak snajperski, uderzenia krytyczne są większe.
No. Tak, tak, to, to się przyda.
Chwila, trzeba resa zmienić.
No.
Tak. I to. Ile masz tak na wodę y, z czystego resa?
sto pięćdziesiąt osiem mam.
sto czterdzieści dwa.
Bo mam dużo tam z P W.
Czekaj. Co, gotowy?
Gotowy.
Nie.
No i tak mówiłem, kombo nie weszło.
No co? A mnie jedno tylko, więc...
O ty. Niewidko? Nie, czekać, czekać.
Nawet krwawienie z łuku mi weszło i oneksy.
No nie wiedziałem, że <laughs> ta niewidka to nie dobiła po prostu.
No.
To jeszcze raz potem się na zwiat spróbuję.
No spoko, nie ma problemu. Czyli masz jeszcze anioła, tak?
To czekaj, wiesz co, ja D H nie, D H nie mam.
Tylko że D H nie masz, mhm.
Anioł zemsty to... A dobra, wyjdę na anioła, co tam, jak się bawi, to się bawi.
No.
A nie, w sumie dobra, idę na D H.
A D H jakiego masz? <laughs>
Mhm, tak, tak.
No.
Kurczę, no szkoda, że mi to nie wybiło. A w sumie źle rozegrałem, bo niepotrzebnie na niewidkę chodziłem.
No właśnie to jest to, ja też wiele razy robię ten błąd, że po prostu jak, jak wejdziesz pierwszy na niewidkę, co nie, to potem właśnie przeciwnik ma przewagę. Wystarczy, że na tej niewidce nic ci tam nie wejdzie, przeciwnik powiedzmy odskoczy, załóżmy gdzieś tam odejdzie na bok, jak ty już uderzyłeś.
Tak.
No i wtedy na spokojnie on może, ma, ma taką przewagę, że, że może sobie ten <laughs> dobry D H.
No tak, a ty byłeś na niewidce i wszystko w las wszedł, tam jeszcze kombo weszło.
No.
Mm. No. Gotowy?
Gotowy.
To wio.
<laughs>
Ocie panie. To było do przewidzenia i to moc.
No. Ale to jest to, no jak, jak kto zostaje na zwiadzie, no to właściwie już potem po zwiadzie ciężko. Tak chyba, że naprawdę jakiegoś dychacza dobrego by się miało.
A masz.
Ale...
Haha.
<laughs>
Prologa. Dobra, też aniołek.
No.
Kurczę. Nie no, i coś, jeśli nie ma nic przeciwko, to jeszcze bym chciał sprawdzić rang na rang.
No spoko, spoko, to możemy tam, jak chcesz, to nawet... W... Zresztą może po nagrywaniu po prostu sobie tak, tak sprawdzimy, bo tam ludzie narzekali, że, że za długo, albo że tam ten...
Okej. Spoczko, nie ma problemu.
Także, no. No to...
To teraz ty na pierwszy to stary nie chodzę.
<laughs>
O Boziu, jak ja tutaj tego nie dostanie, tego kombo i w ogóle.
No.
Mm. Dobra. Gotowy?
Gotowy.
O ty. O cię panie.
Teraz Harga.
No nie, no, nie dałeś mi użyć lasta. Kurczę, nie wiem, czy był Hark załadowany, czy nie.
No. No dobra, no to dziękuję za walkę i mówię, możesz sobie nominować kogoś, najlepiej jedną osobę, żeby nie przesadzić, bo już mam normalnie nagrywanie do, do następnych świąt.
Dziękuję bardzo jeszcze raz. To... Hem, hem, hem. Czekaj.
<laughs>
Daj, daj mi pomyśleć, bo...
Kurczę. Hmm.
O.
A kogo bardziej chciałbyś? Łucznika, woja, maga?
Eee, znaczy magów ostatnio było mało, ale mówię, jak będzie właśnie Spawacz, e, Fuchs, e, ten Mardok, więc tak, magów teraz będzie raczej obstawionych.
A, to czyli mówisz, że już magów masz do nagrywania, więc...
Eee,
Hmm. To taki jest trochę.
może jakoś woja, nie wiem.
Woja mówisz?
Avatar na przykład chciał, nie, nie żebym coś podpowiadał, co nie, ale
O, no to mamy awatara.
<laughs>
Niby taki, wiesz, wszystkie S P plus piętnaście.
tak. Tak, tak. I on tam coś ostatnio właśnie się chwali, że, że teraz się wreszcie za E Q zabierze po pięciu latach gry, czy tam więcej, co nie, więc <laughs> dobra.
<laughs> No, ma na A W level. Ale może S P nadrobi.
No. No dobra.
To jeszcze raz dzięki.
To dzięki, dzięki.